Tu Sofija, dziś zapraszam Was na filmik, jak już widzicie po tytule. Będzie to foodbook. Ja jeszcze na swoim kanale takiego filmiku nie nagrałam, a bardzo dużo wiadomości dostawałam, że chcieliście zobaczyć, co jem w ciągu dnia i ten filmik w moim wykonaniu, dlatego chcieliście i przychodzę do Was właśnie z takim filmem. Na początku, jak już wiecie, mam założony aparat na zęby, więc te zęby bardzo długo, długo mnie bolały, było to bardzo silny ból, tak silny, że nie mogłam niczego gryźć, tylko jadłam wszystko, to jest takie papciowate, miękkie i takie, wiecie, no dosyć nieprzyjemne, to mnie już bardzo denerwowało. Na szczęście teraz już jest lepiej, już mnie tak zęby nie bolą, mogę normalnie wszystko gryźć, co jest już dużym sukcesem. Więc moje menu jest normalne, takie jak jadłam przedtem i dzisiaj pokażę Wam, co jadłam. Mam nadzieję, że Wam się ten filmik spodoba. Ja też prawdopodobnie będę miała niezłą frajdę przy nagrywaniu tego filmu, a teraz już nie przedłużam i zaczynamy. Kochani, ja się do Was odzywam już po śniadaniu. Jest teraz godzina drugiego śniadania i ja odrobiłam pracę domową, pooglądałam YouTube'a i Netflixa trochę i teraz jestem trochę głodna, a że moja mama sobie wymyśliła taki sposób, ponieważ ona ma na różne rzeczy fazy. I teraz sobie wymyśliła, że jemy co 3-4 godziny, bo to podobno zdrowe na trawienie. No niech będzie, że to niby zdrowe na to trawienie. I teraz się stara, żebyśmy jedli co 3-4 godziny coś w tym, coś po prostu jedli, dlatego zaraz idziemy do kuchni i zobaczymy, co sobie na dzisiaj przygotuję. A teraz na drugie śniadanie, a i przy okazji zapraszam Was na mojego Instagrama Sofija World, którego zawsze macie w opisie filmu i w komentarzach. Przyszła pora na moje naleśniki, do zrobienia moich naleśników. Ok, a teraz wszystko, co będzie nam potrzebne do zrobienia naszych naleśników, to pół kubka mąki kukurydzianej, pół kubka mąki ryżowej. Wszystko razem mieszamy, żeby to się wszystko nam elegancko połączyło. Następnie dodajemy wszystkie suche składniki, czyli łyżeczkę proszku do pieczenia, mój akurat wygląda tak, szczyptę soli, 2 łyżki cukru waniliowego. Mieszamy. I tyle wystarczy. Następnie dodajemy od 2 do 3 kropli aromatu. Możecie użyć jakiegokolwiek chcecie. Ja tutaj mam akurat waniliowy. I zawsze ja tutaj mam problem, żeby nie wpadło mi za dużo. No. Dodajemy jajka i mleko i wszystko mieszamy. Ja tutaj mam akurat mleko migdałowe, ale możecie dodać jakiekolwiek inne.
Kochani, i teraz sprzedam Wam taki patent, żeby jeżeli wyszły Wam naleśniki za suche, a nie chcecie, żeby takie były, to wystarczy, że przykryjecie je następnym talerzem i tak zostawicie. Kurczę. I wtedy pod wpływem pary one będą bardziej nasączone i to się u mnie sprawdza. I już kiedy mam gotowe naleśniki, to dodaję sobie dzisiaj akurat mus jabłkowy z cynamonem. I teraz dodajemy cynamonu tak uciupineczkę, żeby tylko było do smaku. I tak będą moje drugie śniadanie.
I okej, teraz przyszła pora na obiad i my przeważnie staramy się jeść obiad w godzinach 14:30, 15:30. Moja mama zawsze się stara, żeby właśnie obiad w takich godzinach był. I dzisiaj mamy piątek, więc na obiad mamy ryby jak zwykle.
Jest to łosoś atlantycki pieczony w sreberku z rozmarynem i cytryną, sałatka zrobiona z sałaty lodowej, śmietany, cukru i soli i do tego ziemniaki, które były najpierw ugotowane, a później podsmażone na patelni z ziołami prowansalskimi. Do tego dwa kawałki takiego gotowego ciasta, jedno jest czekoladowe, drugie śmietanowe, nie wiem, moja mama w Lidlu kupiła. I do tego do picia Hortex, aronia i porzeczka.
A natomiast teraz powiem Wam, jak wygląda sytuacja z rybami ze mną. Ze względu na to, że moi rodzice co piątek nie jedzą mięsa, tylko jedzą ryby, to ja jestem zmuszona też jeść tą rybę. Tylko ze względu na to, że ja jem praktycznie tylko dwa rodzaje ryby, które nie trzeba mi domusić, żebym je zjadła. Mianowicie paluszki rybne i filet o fish z McDonalda, chociaż nie wiem, czy to można zaliczyć. Ale powiedzmy, to są jedyne dwa rodzaje ryby, które ja tak jem. Ale wiem, że one są zdrowe i moi rodzice ciągle chodzą i mówią, jedz tą rybę, bo to zdrowe dla organizmu. Więc ja staram się jeść tą rybę, bo wiem, że oni mają rację. Dlatego staram się chociaż połowę zjeść tego, co mi dadzą. No i mam nadzieję, że dzisiaj znowu mi się uda zjeść chociaż połowę mojego łososia atlantyckiego. Ale pamiętajcie, jedzcie ryby, bo one są zdrowe, tak. Tak więc nie wiecie. Trzeba jeść ryby, bo rodzice się patrzą.
Przyszła pora na kolację. Zrobiłam mega prosty makaron, taki kilkuskładnikowy, bo nie chcę mi się robić niczego wymyślnego, ale też nie chcę zjeść kanapki, więc robię makaron. Będzie nam potrzebny makaron, ja tutaj mam akurat bezglutenowy, ale może być jakikolwiek macie pod ręką. Bułka tarta, ona jest genialna, ja wam mega polecam tą bułkę tartą. Słodką marchewkę krojoną w kostkę, może być też jaki macie miks warzywny. Dodaj ulubione zioła, czyli oregano, koperek i zioła prowansalskie. Ja praktycznie do wszystkiego daję te zioła prowansalskie i do tego masło. Tak, kochani, wygląda moja kolacja. Jest to makaron bezglutenowy z marchewką, z dodatkiem bułki tartej i gotowaną, właściwie to pieczoną w ziołach prowansalskich, oregano i koperku. Nawierzam jeszcze trochę śmietany, bo było zbyt suche. I tak wygląda moja kolacja. Mam nadzieję, że ten film Wam się spodobał. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i fajny komentarz na dole. A ja się z Wami żegnam i widzimy się w następnym filmiku. Pa!